A po co ma chcieć, jak przyjechała? Niech już lepiej nie robi blamażu.
Na razie prosimy zawodniczkę o opuszczenie kłusem parkuru.
Żeby wyrzutów sumienia, no tak, gdzie miał sędzia Stasiu Iskierko, to lepiej by wyjechała już tej chwili, ale chyba nie pojedzie, bo jedzie na górę.
William S. Prosimy.
Bo to wiesz, może być czasami gorzej i on tak dał na siłę te 3,5 punkta.
Nie, nie, już nie jedzie. Nie, no.
Teraz Piotrek, komentarz odpowiedni, bo z tyłu mamy fotoreportera z Eurosportu.
Ciekawy najazd lewego najazdu. Koń poprawnie galopuje, dobrze ustawiony na pomocach.
Na Eurosporcie będziemy, także profesjonalnie tutaj proszę.
Przeszkoda numer
To jest ten po Guinnessie właśnie.
zakręt
O, po Guinnessie są
Przekazuje ruch,
0, przeszkoda numer
super konie.
tak?
2
Od pana Sarnowskiego go kupiliśmy, jak miał chyba pół roku.
zakręt 0, 3, 0, linia
Trochę się rzucił.
4.
Troszkę za późno wycofała.
0 i 4, 0. Koń dobrze galopuje w tej chwili do przeszkody numer 5A z lewej nogi.
Super działa.
5A, 5B, 0,
Konik spokojny, ale taki wisi trochę, nie?
No dosyć duży.
zakręt
Taki wisi, taki nurek jest, no.
No tak, nurkuje. Stale nurkuje. Do podnoszenia.
No.
I nacisnąłem. I tak.
6, 0.
I tak zdolny, wszystko jest tego, tylko żeby tu się opuścił zadem, a trochę góra.
Tak.
A on taki nurek jest.
Tylko on ma niskie osadzenie szyi, wiesz, i to też
Pół punktu między 6 a 7.
Ale główka spokojnie się nie rzuca, wiesz, wszystko taki
Zakręt 0, 8,
nie walczy z ręką.
równo ustawiony, no.
0.
On chodzi obozy wszystkie, Jezus, ile on tutaj człapie.
Tak? Ale co, na gogu?
Słucham?
Na gogu chodzi gumowym? Nie, nie, normalnie.
Nie, normalne.
Aha.
0.
Ale dzieci uczy. O, wszystko.
I do przeszkody numer 10, zakręt
Laptop gdzie jest? Tata się pyta. Ze sędziówki.
Gdzie co jest?
0.
Laptop.
U nas w tym przecież.
Bardzo ładny, rytmiczny przejazd.
Masz.
Dobry.